Dyskografia George'a Michaela, świąteczny Londyn, kilku świetnych aktorów, Emma Thompson stojąca za historią i Paul Feig, który ponoć dobrym reżyserem, jeżeli chodzi o komedię jest. To połączenie, które przyniosło nam Last Christmas, komedię romantyczną sam raz na święta, która z jednej strony próbuje na świętach zabrać jak najwięcej hajsu z portfelów, a z drugiej strony opowiedzieć historię, która chyba nie jest aż tak typową świąteczną komedią romantyczną. I to chyba to sprawia, że mimo wszystkich swoich wad, ja będę ją wam, uwaga, uwaga, polecał.
What are you looking at?
It's quite unusual to see a bird like that in town.
Oh, damn it!
It's good luck, you know.
Bollocks, is it?
Last Christmas opowiada historię Kate, dziewczyny, która miała ogromne plany i miała wielki talent, przynajmniej takie wmawiali rodzice, ale marnuje ten swój talent, nie śpiewa, nie zdobywa nagród wszędzie, a pracuje w sklepie, szczególnie jeszcze po jakiejś tam chorobie, gdzie tak naprawdę to miała być praca przejściowa, ten sklep z ozdobami świątecznymi, a okazuje się, że ona tam już siedzi i siedzi i siedzi, jest coraz bardziej zagubiona, coraz bardziej zatapia się w byciu złośliwą, wredną, a właściwie nie do końca, bardziej zagubioną dziewczyną, która ucieka od swojej rodziny, ucieka od związków, ucieka od czegokolwiek, tak naprawdę nie ma pojęcia, co ze sobą zrobić i wtedy ona poznaje Toma i wszystko się zmienia. Na tym kanale pewnie nie widzieliście zbyt wielu recenzji komedii romantycznych, bo to nie jest gatunek, który ja obecnie lubię, ale za dzieciaka chłonąłem to wszystko, szczególnie takie komedie bardziej obyczajowe. Z mamą oglądałem za dzieciaka na przykład wszystkie możliwe powieści Diane Steele, które były przekładane na język filmowy. Oczywiście to właśnie Miłość, wszystkie te Notting Hill i wszystko, gdzie Hugh Grant tylko się pojawia, to jeszcze z moją siostrą. Zatem byłem, można powiedzieć, zanurzony w kociołku z komediami romantycznymi za dzieciaka, jak Obelix i już naprawdę nie musiałem, bo znałem te wszystkie tropy, wszystkie rozwiązania fabularne i tak dalej. Zatem z jednej strony jestem bardzo cyniczny wobec tego typu filmów, ale z drugiej mam ciepłe miejsce w serduchu, jeżeli dobrze zostało to zrobione i jeżeli to nie daje ci takiego gównianego poczucia po wszystkim, że Jezu, ale to było sztuczne, przesłodzone, nie było chemii między aktorami i czułeś przede wszystkim, że próbujemy to ograć najbardziej potrójnym, poczwórnym, popiątnym twistem. Ja wciąż naprawdę cenię to właśnie miłość, mimo tego, że jest tam dużo smutnych historii, ale chyba właśnie dlatego, że smutne historie są dla mnie najlepsze, między innymi historia oczywiście tego zakochanego faceta, który na karteczkach pokazuje dziewczynie, która hajtnęła się z jego najlepszym przyjacielem.
No, że kocha ją tak naprawdę i tyle. I jest tutaj oczywiście dużo bardzo przewrotnych rzeczy, można powiedzieć, że nie powinien tego robić i tak dalej, ale jest to pokazane cudownie, nagrane świetnie, kocham to szczególnie, że też ten Londyn pięknie w tym filmie gra. I tutaj wracamy do Last Christmas, bo Last Christmas opiera się tak naprawdę na czterech filarach. Pierwszym filarem jest Londyn na święta i muszę przyznać, że jest wykorzystany i ograny pięknie. Ja kilka razy byłem w Londynie i za każdym razem powtarzam, że kocham to miasto i tutaj kręcimy w tym Londynie faktycznym i on jest cudowny. I to naprawdę pomaga zbudować klimat, uliczki, pierdółeczki. Naprawdę jest taki feel londyński. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest Emma Thompson. Emma Thompson, która stoi za historią i współpracowała ze scenariuszem, współtworząc scenariusz do tego filmu i gra tutaj jedną rolę drugoplanową. I to widać, że jej podejście, osoby, która swoją drogą w to właśnie miłość też grała, która naprawdę <laughs> zjadła zęby na komediach romantycznych, komediach obyczajowych i tak dalej, która wie, jaką historię chce opowiedzieć, która ma być historią prostą, bez poczwórnego twistu, bez tego, że wszyscy są źli, bez tego, że tutaj są jakieś jeszcze dziwaczne rzeczy. Nie, ona ma być prostą, ciepłą historią na święta, która sprawia, że ty, twoja rodzina, twój przyjaciel i tak dalej, że będziecie się lepiej czuć, że będziecie chcieli być ze sobą bardziej na święta.
This is my little helper.
I have nicknamed her Lazy the Elf because she appears never to work.
That's me.
Trzecim i czwartym zaś filarem i moim zdaniem najważniejszym w każdym dobrym filmie, który ma być romantycznym filmidłem, jest para Emilia Clarke i Henry Golding. Ja nie bardzo wierzyłem, naprawdę nie wierzyłem, że ta para jest w stanie udźwignąć film. Szczególnie, że dla mnie Emilia Clarke w Han Solo coś tam, coś tam, oj, pokazała się z bardzo złej strony i po tym, co ona robiła w Grze o Tron, obawiałem się, że okej, to jest aktorka, która już osiągnęła szczyt w Grze o Tron i tyle. I już nie zobaczymy jej w niczym, gdzie będzie naprawdę dobrze grać po prostu. A tutaj, może dlatego, że nie musiała się bawić w głupi akcent, może dlatego, że to faktycznie było w Londynie, ona mogła mieć swój akcent, było tam tyle, tyle luzu w niej, było tyle luzu w tej dziewczynie. Ona, gdy robiła coś miłego, coś śmiesznego, coś głupiego, coś aroganckiego, to ty to kupowałeś każdą jej emocję. I ona miała to trudne zadanie, że musi zagrać osobę, która jest na tyle lubiana, że ją lubisz, ale jednocześnie na tyle nielubiana, że wkurzasz się na jej decyzji. To jest ta pozycja, która często też dotyczy takich słodkich złoczyńców albo takich Hugh Grantów, który jest zbyt zarozumiały, żeby zrozumieć, że kocha się w nim jakaś dziewczyna, ale jednocześnie jest słodkim facetem, więc tutaj jest ta cienka granica, żebyśmy polubili taką postać i mogli kibicować jej, gdy ona się zmienia na lepsze. Udało się to Emilii Clarke zrobić, brawa dla niej, ale film zdecydowanie kradnie Henry Golding, którego możecie znać z Szalenie Bogatych Azjatów, czy jakoś tak to się nazywało, gdzie tam on był główny do uśmiechania się, do bycia przecudownym, do bycia przesłodkim, nie był najważniejszą postacią filmu. Tutaj z drugiej strony jest bogiem bycia czarującym facetem. Jest tak super, hiper, łubu-dubu czarujący, że nawet ja się oczarowałem. Ja po prostu mówiłem tak, o Henry, spójrz na mnie jeszcze raz. Jest rodzicielski, jest rozumiejący, jest pełen, pełen bardzo delikatnego, emocjonalnego seksapilu i to działa. I ich chemia także jest bardzo fajnie naturalna. Wyraźnie widać tutaj różnicę pomiędzy tym filmem a innymi filmami Paula Feige przez ostatnie lata. Tam były Druhny, które może kojarzycie, albo nieudane Ghostbusters, gdzie w komentarzach i w pracach nad filmem dowiedzieliśmy, że bardzo dużo tu rzeczy to było, że Paul Feige mówił, ej, wy jesteście komikami, róbcie! Nie ma scenariusza, róbcie! A tutaj scenariusz jest. Każdy tekst jest napisany i to widać, że tutaj nie ma prawie żadnego improwizowania na planie, tylko jest dobrze napisany tekst. Różnica ogromna.
She could also be called Crushing Disappointment the Elf.
Jest tutaj także Michelle Yeoh w roli drugoplanowej. Michelle Yeoh, którą ja kocham za każdym razem, więc jak ona znowu ma jakąś rulkę, to ja po prostu patrzę na nią i znowu rozpływam. Zatem widzicie, te cztery filary sprawiają, że ja już w tym momencie mogę powiedzieć, film jest dobry. To nie znaczy, że jest to film, który was zaskoczy, bo jeżeli chodzi o rozwiązanie fabuły, no to możliwe, że po 15 minutach, 20 będziecie wiedzieli, jakie jest to rozwiązanie. Co z tego? Jeżeli chodzi o twisty, to też może przewidzicie to, to i to bez problemu. No i co z tego? Nie o to chodzi w filmach romantycznych. Ja czytałem sobie recenzję na Rotten Tomatoes i tam widzę na przykład silly movie. No tak, ale dla mnie to jest komplement, ponieważ ten film nie próbuje nie być silly. On nie próbuje być hiper, super poważnym. On nie próbuje zrobić analizy psychoanalitycznej. Nie, to ma być film, który siadasz z rodziną, siadasz ze znajomymi, po którym patrzycie na siebie i klepiecie się po plecach albo wypijacie zdrówko sobie, bo jest wam minimalnie cieplej na sercu i ponieważ ten film troszeczkę wam przypomniał, że jednak głupio być takim samotnym kutasem i że fajnie czasem zrobić coś dla drugiej osoby. Nie codziennie, ale czasem. Zatem to jest prosta historia opowiadająca prostą przemianę osoby pod wpływem pewnych czynników, gdzie nie mamy super wielkich hiperboli. To są takie przecudowne historie, których już coraz mniej w kinie, bo musimy zrobić haha, ja tak naprawdę jestem potrójnym agentem, oszukuję ciebie i w ogóle, a tak naprawdę to wszystko miało tylko snem, ohoho. Nie zawsze musimy odchodzić od dobrych rzeczy, które działały jeszcze w kinie lat 90. i początku 2000, jeżeli chodzi o dobre komedie romantyczne i komedie obyczajowe. Tutaj jest ten film właśnie o Jezus Maria, Diane Steele, czyli osoby, której zależy na tym, by nam opowiedzieć o tym, jak bardzo oddalamy się od siebie, a przecież możemy być dużo bliżej i wystarczy zrobić kilka małych rzeczy. Emma Thompson dostała rolę mamy Kate, czyli naszej mamy głównej bohaterki, która jest z pochodzenia z byłej Jugosławii, czyli która ma jeszcze akcent i tak dalej. I z jednej strony myślałem, okej, to troszeczkę mi nie pasi, ale z drugiej strony ona tak bardzo sprzedała mamę, która jest z innego świata, którego ty jako dziecko nie zrozumiesz i której ty nie zmienisz. Tam dotyczy to tak dużo małych rzeczy, że nawet ja miałem tak, okej, To jest moja mama. Tam nawet jeżeli chodzi o modę i nawet jak one się ubierają i gdzieś tam wychodzą i tak dalej, to także działa. Ja powiedziałem, okej, to centralnie jest pokolenie starsze, które na przykład właśnie wyniosło się przed 89 albo około tych lat, początku lat 90. do Londynu, które ma swoje dzieci, które są już w 100% urodzone w Londynie, urodzone w Anglii i tak dalej. I to zderzenie dwóch różnych światów. Jakże to jest przemiłe i przesłodkie, i przeurocze i przeciepłe po prostu. Można powiedzieć, że jest tutaj troszeczkę klisz, można powiedzieć, że tu jest troszeczkę za słodkich scen i ja się z wami zgadzam, ale o to w tym filmie chodzi. I te słodkie sceny są sprzedawane przez tą czwórkę filarów, o której mówiłem. Dobrą historię stworzoną przez Emmę Thompson, czy osobę, która żyła w tym świecie, świetny Londyn, który jest cudowną oprawą i tą dwójkę Emilii Clarke oraz Henry Golding. Jeżeli nie lubisz przesłodzonych filmów, nie będziesz się dobrze bawił. Jeżeli chcesz potrójnie cyniczną historię, nie będziesz się dobrze bawił. Ale jeżeli masz odrobinę serducha, to dla mnie to jest dużo lepszy wybór niż te wszystkie pseudo-polskie komedie pseudo-romantyczne, gdzie właśnie próbują 20-80 V, zamiast opowiedzieć prostą historię o poszukiwaniu serca, poszukiwaniu siebie, gdzie można przegrać, gdzie można być bez sukcesu, gdzie można nie zarabiać kupy hajsu. Jezus Maria, ten film ma tak dużo dobrych lekcji w sobie swoją drogą, że to jest aż przeurocze, że on nie potrzebuje na przykład byłam dziwką, a teraz zostanę żoną Richarda Gere'a, będę miała kupę hajsu, żeby opowiedzieć dobrą historię. On nam daje dobrą historię bez tych dodatkowych wszystkich sukces, wybuch, gwiazda, pieniądze, łubu-dubu, bla bla bla, supermilioner. Da się, da się, dlatego nie potrafię negatywnie na ten temat mówić, mimo tego, że te recenzje, które moim zdaniem szaleją w świecie, pokazują tylko, jak bardzo my jesteśmy już do cna przegnili i jak bardzo, bardzo nie potrafimy przyjąć czegoś miłego i nie szukać za tym poczwórnego znaczenia. Czy to będzie zatem moja ulubiona komedia romantyczna świąteczna? Oczywiście nie, chyba wciąż to właśnie miłość, chociaż ja nie wracam do nich, ale to jest czas, żebyście wy mi przypomnieli wasze ulubione świąteczne komedie romantyczne, wasze ulubione historie romantyczne, filmowe, które lubicie sobie na święta obejrzeć, żeby właśnie było cieplej, żeby było weselej, żeby było cudownie. Czekam właśnie na nie w komentarzach, może zrobimy tego jakiś materiał o tego typu filmikach, zatem dajcie mi znać w komentarzach. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, a my widzimy się następnym razem w świątecznym nastroju na Brodach z Kosmosu. Na razie!
Walnijcie w dzwona.